Cześć, witajcie na moim kanale MFNH. Pozdrawiam wszystkich oglądających na samym wstępie. Dziś koszę żyto, ponieważ już żyto jest optymalny termin do koszenia. Zaczyna wypuszczać kłosy. Jak widać, dość fajnie urosło w tym roku, nie ma powodów do narzekań. Pomimo suszy jest naprawdę tego materiału fajnie sporo. Gęste, ładne. Widać, jaki jest fajny pokosik. Widać, ile to jest tego, ile tej masy tu leży. I dobrze, było siane po to, żeby coś zebrać. Już tego pola na zielono woziłem. Już od ponad dobrego tygodnia, pewnie z jakieś 9, z 8 dni pewnie coś takiego. Z całej tak długości pola brałem. Dobry na zielono też dobra pasza. I no i co żyto? Żyto można powiedzieć, że to jest taki dodatkowa pasza. Może wartościowa nie jest, nie wiem, nie jest dokładnie, nie znam jej parametrów, ale jest dość tania pasza. I zawsze ten koszt zasiania żyta nie jest wcale duży. Potem odpowiednie nawożenie azotem i można uzyskać fajny, fajny plon zielonej masy. No to będę robił belę, bo to miałem tego wszystkiego. To będę zbelowane. Potem zostanie go zasiana kukurydza. Koszem jak zawsze, Ferguson i kosiarka SaMasz, 1,65 m. Jak widać, dla kosiarki nie robi to żadnego wyzwania. Coś może kilka słów powiem o kosiarce. Kosiarka jest praktycznie rówieśniczka ze mną. Może tu jest widać, ale nie widać chyba raczej na tablicy. 96 rok. Sprawuje się dość fajnie w naszym gospodarstwie. Troszkę też już przekosiła w swoim życiu.
O, coś mogę powiedzieć, nową blandekę w tym roku założyłem. Kupiłem jakąś tańszą, ale to nie jest to, co miało być. Zobaczcie, co się zrobiło. Po paru pokosach, po paru przejazdach blandeka pękła. Musiałem tak na szybki wziąć. Wydaje mi się, że to bardziej dla ozdoby jak dla ochrony. To nie jest to, to była oryginalna. Ale koszt zakupu tej wynosił 100 parę złotych, oryginalnej coś około 400. Ale to był chyba błąd, że nie kupiłem oryginalnej. Jak widać, talerze ślizgowe i robocze zostały wymienione. Oczywiście tu musi być oryginał zasadzony, ponieważ to jest SaMasz. Niby taka niby ktoś zobaczy kosiarka tak jak te inne z Famarolu, te takie te targowe tak zwane, ale to jest inna zupełnie kosiarka. Tak samo osłony bębnów też musiałem nowe podawać. Zrobiłem to tak, żeby nie rozbierać, ponieważ jak to tak, to muszę kosiarkę rozbierać, bo tam takie nogi są jakby słupice wspawane. Postanowiłem rozciąć na śruby, aby działało. Aby działało i było dobrze. A kosiarka praktycznie nie miała żadnych awarii takich co łożysko czy coś takiego. Tylko naturalne elementy robocze się zużywają, takie jak talerze robocze, ślizgowe. To troszkę wygniło, ale to tam oczywiście blandeka, ale to blandeka to jest tam, jak ja powiedziałem, mała sprawa. Co tam jeszcze było? A w kosiarce oczywiście zostały wymienione jeszcze ta tulejka, tu ten plasticzek, no i te tu, te najważniejsze, te tulejki, te co się kosiarka składa. To też było z tym trochę, ponieważ to jest SaMasz i to oryginalnie nie pasuje. Kupiona zwykła za 4 zł to nie zdaje egzaminu, ponieważ ona po prostu nawet nie łapie tego wszystkiego. Tu by trzeba było na zamówienie złożyć, ale wszystko da się dokupić. Kosiareczka bardzo dobra. Trochę szerokość jest mała, ale aby było co kosić, to zawsze damy radę wykosić. Z żyta się bardzo cieszę, ponieważ urosło. Sami widzicie, że jak mogę tu troszkę wejdę, że przednie koło zakrywa, kłos wychodzi. Ostatnio popadało, dlatego trochę się przeciągnęło i bardzo dobrze, że popadało. Wcale mnie to nie cieszy, że się opóźni termin siewu czy coś takiego. Wszystko będzie w swoim czasie. A więc co? Zachęcam do oglądania moich filmików, do subskrypcji kanału, łapeczki w górę. Pozdrawiam wszystkich oglądających i lecimy dalej. Cześć, trzymajcie się.